Proszę, zapraszamy.
Dzień dobry.
Witam.
Dobry, witam. Jak się robię?
Właśnie, to może do szafy pochowam, co?
Ile my tu czasu mamy na to?
Mamy godzinę, więc ile pytań uda nam się
Godzinę, tak? Do 12, tak?
Madzie.
zadać?
No może nie.
Co jest, Madzia?
Marketing polityczny w sprawie burzy na temat Kowalczyka.
Fil albo Nowakowa.
No tak, właśnie to Anetka mi podpowiada.
Startujemy, jak będą pierwsze trzy pytania i pierwsze trzy odpowiedzi, żeby można było dosyłać. Ile pytań uda nam się przez godzinę zrobić, na ile pytań uda nam się odpowiedzieć, tyle publikujemy. Resztę, no to pytań przyszło dosyć dużo.
Przechodzę przez park akademicki. Tamtejsze ścieżki są w fatalnym stanie i przypominają tor przeszkód. Cały ten teren nadaje się do generalnego remontu. Uczelnia ma jakieś plany wobec parku?
No tak, uczelnia ma koncepcję modernizacji parku, ale ta modernizacja będzie kosztowała około 3,5 miliona.
Mhm.
Wobec tego podjęliśmy decyzję o doraźnej poprawie sytuacji w parku. O doraźnej poprawie sytuacji, czyli remontujemy ciągi komunikacyjne. O, w ten sposób.
W jaki sposób UMCS walczy ze skutkami niżu demograficznego? Krążą plotki, że nie wszystkie kierunki w nowym wydziale zamiejscowym w Puławach wypełniły limity.
Może rozpoczniemy od tego, że w tym roku, czy w nowym roku akademickim, albo w tym roku akademickim rozpoczęło u nas studia ponad 9,5 tysiąca studentów.
9600.
No, 9,5, no ponad 9,5 tysiąca studentów i rekrutację oceniamy jako dobrą.
Mhm.
I cieszymy się także z przebiegu rekrutacji w Puławach, gdyż dopiero w czerwcu mogliśmy podjąć decyzję o tym, że Wydział Zamiejscowy będzie funkcjonował. Wobec tego nie było generalnie czasu na promowanie kierunków, które tam zostały uruchomione.